Wiadomości Jolanta Pieńkowska. Dobry wieczór Państwu. Znowu zamach w centrum Jerozolimy. Palestyńczyk postrzelił kilkadziesiąt osób. Drugi dzień odwilży, coraz więcej podtopionych wsi i miasteczek, ale zagrożenia powodzią nie ma. Ponad 3 100 000 osób było w grudniu bez pracy. To najgorszy wynik od 1989 roku. Zaczynamy od krwawego zamachu w centrum Jerozolimy. Palestyńczyk z organizacji Al-Fatah powiązanej z Jasirem Arafatem otworzył ogień na przystanku autobusowym, raniąc ponad 30 osób, w tym wiele ciężko. W każdej chwili spodziewany jest izraelski odwet. To już totalna wojna, zresztą wypowiedziana rano wprost przez ekstremistów z Hamasu. Palestyńczycy są przekonani, że Izrael chce ich wymazać z mapy Bliskiego Wschodu. Żydzi mówią to samo o Palestyńczykach.
Kilka minut przed zamachem policja dostaje anonimowe ostrzeżenie. We wskazany w telefonie rejon kieruje wszystkie swoje siły i karetki. Na wszelki wypadek. Ale na pomoc jest już za późno. Dramat trwa zaledwie kilkanaście sekund. Właśnie tu, przy ruchliwej ulicy koło Placu Syjońskiego. 24-letni Said Ibrahim Ramadan wysiada z taksówki, wyciąga broń i biegnąc strzela do wszystkiego, co się rusza. Opróżnia magazynek i próbuje założyć następny. Chwilę przerwy w kanonadzie wykorzystują dwaj policjanci, strzelając mu w głowę. Tej paniki nie da się opisać słowami. Musicie być przygotowani na najgorsze, apelował do rodaków jeszcze dziś rano szef izraelskiego wywiadu. Zamachów będzie więcej. Nie pomylił się. Zamachowiec należał do blisko powiązanej z palestyńskim liderem organizacji Al-Fatah. To ona nie dalej jak 5 dni temu zabiła 6 Żydów podczas uroczystości rodzinnej w Haderze. To jej wyjęcia spod prawa bezskutecznie domaga się od Arafata Jerozolima. Ale jak to zrobić, gdy na ulicach tłum przysięga zemstę? To Nablus dziś rano. Tu kilka godzin wcześniej Izraelczycy wjechali czołgami. Wpadli do jednego z domów i zastrzelili 4 członków Hamasu.
Israel says terrorists.
Mówią, że to byli terroryści, ale dla nich każdy Palestyńczyk to terrorysta. Nieważne, dwuletni, dziesięciomiesięczne niemowlę, 50-latek czy 80-letni starzec. Jak można nie potępić czegoś takiego? Czy to, co oni wyprawiają, nie jest terroryzmem?
Israel acts out of self-defense.
Izrael tylko się broni. Usiłujemy usunąć Hamasowców z Nablusu. Likwidujemy ich fabryki broni. Palestyńczycy nie robią tego, co do nich należy, nie walczą z terrorystami. Musimy więc robić to za nich.
Oto co działo się chwilę później w Nablusie.
Oni chcą dostać się do palestyńskiego więzienia, uwolnić zatrzymanego niedawno przez Arafata jednego z hamasowców i powiesić kolaborantów. Co robi Arafat? Pod presją ulicy podpisuje dekret o uwolnieniu terrorysty. Właśnie tego na rękach tłumu. Dowód na to, że sytuacji nie kontroluje już nikt.
O zamachu w Jerozolimie także w monitorze wiadomości o 22:30 gościem Sławomira Jeneralskiego będzie były ambasador Polski w Izraelu profesor Jan Dowgiałło. Drugi dzień odwilży i coraz więcej podtopionych wsi i miasteczek w Polsce. Najwięcej w Małopolsce, na Dolnym Śląsku i w Lubuskiem. Tam setki strażaków walczą przede wszystkim z zatorami na rzekach. Specjaliści zapewniają jednak, że wielka powódź nam nie grozi.
Odwilż dotknęła przede wszystkim południe kraju. Topniejący śnieg szybko podnosi wodę w niewielkich rzekach i potokach. W Roztokach koło Międzylesia w Kotlinie Kłodzkiej ewakuowano mieszkańców zagrożonych zalaniem domów.
Już trochę strach jest, tu kra, wszystko stoi, nie wiadomo, jak dalej będzie.
Cały czas saperzy walczą z zatorami, usiłują udrożnić rzeki. W Żywcu na Śląsku podczas rozbijania zatoru ranny został strażak. Kilkudziesięciu mężczyzn walczyło z lodem, nagle woda puściła. Strażacy w ostatniej chwili zeskoczyli z płynącej kry.
Jeden tylko został, który zamiast rzucić sprzęt, to wracał się po sprzęt i z tym mieliśmy największe problemy, ponieważ on cały czas biegł po lodzie. Lód płynął przez około 5 minut, cały czas biegł po lodzie, rzucaliśmy mu chyba z 3 linki. Ostatnią linkę dopiero udało mu się złapać.
Strażaka uratowali koledzy. Uratowali też dwa mosty, którym zagrażał lód. Wsi Deszno koło Romanowa na Podkarpaciu także grozi zator. Blokuje rzekę Tabor.
Jednostka jest w stanie gotowości. No taki sprzęt, jaki mamy, trochę bosaków, łopaty, kilofy, ale niewiele możemy z tym poradzić.
Zagrożonych jest około 30 domostw.
Właśnie zatory są w tej chwili najbardziej niebezpieczne.
Nieusunięte zatory lodowe powodują podniesienie szybkie poziomu wody i wylewanie się poza brzegi, co może grozić mieszkańcom wsi i osiedli.
Hydrolodzy uspokajają, to normalne zimowe podtopienia.
Z naszych obserwacji wszystkich rzek wynika, że żadnego zagrożenia przeciwpowodziowego, przepraszam, w tej chwili nie ma.
Na wszelki wypadek ogłoszono jednak alarm w oddziałach przeznaczonych do walki z powodzią. W gotowości jest ponad 4000 strażaków i żołnierzy. Czekają na nich we wsi Tarnowa koło Bochni. Boją się zatoru na Tarnawce.
Są wielkie wody. I po prostu jeśli się szybciutko nie tam zatoru, to może być bardzo źle, no.
Rzeka cały czas wzbiera. Na miejsce rozbitego zatoru tworzą się kolejne.
Tu jest głębokie koryto, tu jest do dna rzeki co najmniej 3 metry. I w tej chwili już jest koryto wypełnione i to jest na odcinku kilkuset metrów.
Strażacy i okoliczni mieszkańcy robią co mogą, ręcznie rozbijają lód, ryzykują życie.
Siekiera, kilof i tak dalej, bosak jakiś, co tego. Deski wiązaliśmy przed chwileczką, zwróciliśmy tam z tego, od stolarza my pożyczyli takie, co myśmy takie, no jest to troszeczkę, może powiem, ryzyko wielkie, no ale przecież w ratownictwie przede wszystkim na tym polega, żeby ryzykować.
Nadzieja w pogodzie. Jeśli w najbliższym czasie temperatura nie wzrośnie i nie padnie deszcz, to woda spłynie sama. Zagrożenie minie.
Czym jest klęska żywiołowa i jak jej przeciwdziałać? Między innymi na takie pytania odpowiadają prezydenckie projekty ustaw, które poparł dziś rząd. I choć prace nad nimi trwają już w Sejmie, to bez wątpienia są to jedne z takich ustaw, których zapisy, miejmy nadzieję, nigdy nie będą musiały być stosowane.
Patrząc na takie zdjęcie, trudno mieć jakiekolwiek wątpliwości, co jest, a co nie jest klęską żywiołową. Takich pożarów jak te w Australii na szczęście nigdy w Polsce nie było, ale nie mniej boleśnie doświadczył nas inny kataklizm. I to właśnie podczas powodzi stulecia wyszło na jaw, jak państwo jest nieprzygotowane tak pod względem organizacyjnym, jak i kompetencyjnym. Nowa ustawa ma precyzyjnie określać, kto za co i jak odpowiada, kto komu i za co płaci. I to na wszystkich szczeblach.
W tej chwili to jest uproszczone. Tu minister kierujący tę akcję będzie mógł od razu podejmować decyzję, a Rada Ministrów dopiero w czasie pewnym będzie mogła ustalać przesunięcie ewentualnie środków, jeżeli zajdzie taka potrzeba.
Nowa ustawa daje też nowe kompetencje, których normalnie żaden z ministrów nie posiada. Chodzi m.in. o wydawanie poleceń i żądań władzom samorządowym.
Decyzje, postanowienia wydawane w toku takiej akcji ratowniczej nie podlegają ogólnemu trybowi postępowania administracyjnego, więc ich wykonalność jest, ich egzekucja i wykonalność jest natychmiastowa.
A czas wydawania decyzji, a co za tym idzie reagowania, to w takich sytuacjach rzecz najważniejsza. Prezydencki projekt ustawy jest już w Sejmie. Rząd wydaje o nim opinię, bo to on będzie go realizował.
Szef obrony cywilnej generał Zbigniew Meres będzie gościem Monitora Wiadomości o 22:30. Ponad 3 miliony Polaków było w grudniu bez pracy. To najgorszy wynik od 1989 roku. Przewidywania analityków także nie są optymistyczne. Ich zdaniem w najbliższych miesiącach bezrobocie jeszcze będzie rosło. Rząd, pracodawcy i związkowcy zastanawiają się, co zrobić, by stworzyć nowe miejsca pracy.
Złotów, województwo wielkopolskie. Większe przedsiębiorstwa upadły, mniejsze wciąż redukują liczbę pracowników. Powiatowy Urząd Pracy nie ma pieniędzy dosłownie na nic.
Otrzymaliśmy wstępną informację, że środki będą w wysokości około 60% limitu ubiegłorocznego.
Przy 27% bezrobociu w tej gminie oznacza to katastrofę. Ten człowiek nie ma pracy od 4 lat, jego żona też nie. Mają 11-letnie dziecko i zero dochodów. Dostali zapomogę na gwiazdkę 30 zł.
Żadnej propozycji nie miałem przez te 4 lata. Mimo tego, że deklarowałem Chęć podjęcia każdej pracy za każde pieniądze.
Stopa bezrobocia w grudniu ubiegłego roku wzrosła do 17,4% z 16,8% w listopadzie, podał Główny Urząd Statystyczny. 1/3 Polaków bez pracy nie przekroczyła 24 roku życia. Niemal od roku trwają przepychanki między pracodawcami a związkowcami w sprawie zmiany kodeksu pracy.
W tej sytuacji gospodarczej, kiedy jest tak ogromne bezrobocie, każda forma zatrudnienia powinna być przez wszystkich i przez związki zawodowe również popierana.
Każdej formy związkowcy nie poprą, zapowiedziano to po obradach prezydium OPZZ.
Nie może być takiej sytuacji, że pracodawca mówi, masz wykonać w określonym przeze mnie miejscu, w określonym przeze mnie czasie, pod moim kierownictwem, bo wyraźnie w ten sposób piszemy, określoną pracę, a to nie będzie umowa o pracę, tylko to będzie umowa zlecenia.
Rzecznik rządu ujawnił, że za kilka dni gotowy będzie pakiet propozycji dla przedsiębiorców i pakiet propozycji zmian w prawie pracy.
Trudno mieć nadzieję na rzeczywistą poprawę na rynku pracy bez zdynamizowania wzrostu gospodarczego.
Rząd chce doprowadzić do 5% wzrostu PKB już za 4 lata.
Dziś odpadający gzyms ranił kobietę i jej dziecko na ulicy w centrum Łodzi. 3 dni temu w Gdańsku zerwał się balkon, na który wszedł 80-letni mężczyzna. O takich katastrofach budowlanych słyszymy niestety coraz częściej i nikt nie potrafi odpowiedzieć na pytanie, ile jest takich domów w Polsce, które są zagrożeniem dla ludzi i których nikt nie remontuje. Z pewnością można je liczyć w tysiącach i choć często grożą zawaleniem, okazuje się, że brak pieniędzy jest przeszkodą nie do przeskoczenia, nawet jeśli w grę wchodzi ludzkie życie.
Poważny wypadek, ale na szczęście nie tragedia. Tak można krótko podsumować to, co przed południem zdarzyło się w centrum Łodzi. Fragment ściany spadł na tę kobietę i jej czteroletnią córeczkę.
Widzę lecący głaz. No, nie zdążyłem już krzyknąć na nią, no bo to już ułamki sekund są. I została ona upadła, odbiło się to o nią i uderzyło w dziecko.
Choć wypadek wyglądał bardzo groźnie, życie kobiety i dziecka nie jest zagrożone.
Po badaniach komputerowych jednak nie potwierdziły się podejrzenia krwiaka śródczaszkowego. I to jest w tym momencie szczęśliwe dla dziecka.
Ranna kobieta pochodzi z Mołdawii. Wcześniej codziennie zawsze w tym miejscu żebrała, prosząc o pieniądze na leczenie jej chorej córki. Kamienica, z której oderwał się fragment gzymsu, jest w niezłym stanie technicznym. Potwierdza to ostatnia kontrola, którą w budynku przeprowadzono kilka miesięcy temu. Wpływ na wypadek mogły mieć silne mrozy, które osłabiły ściany.
Wisiał taki duży sopel przy gzymsie i on został zrzucony i być może w tym momencie uszkodzona została struktura tego gzymsu.
A to już Gdańsk. W sobotę pod 80-latkiem zerwała się podłoga balkonu. Mężczyzna zginął na miejscu. Przyczyna tragedii? Fatalny stan techniczny balkonów. Pozostałe w każdej chwili groziły i nadal grożą zawaleniem.
Mogła być już dawno tragedia, nie jedna. Nic się w tym zakresie nie robiło.
Co zmieniło się po wypadku? W całym budynku wprowadzono zakaz wchodzenia na balkony, a remont? Na razie go nie będzie, bo nie ma na to pieniędzy. W podobnym, opłakanym stanie są tysiące domów w całej Polsce. To warszawska Praga. Takie rudery straszą tu niemal przy każdej ulicy.
Już od 40 lat nie było żadnego remontu. W ogóle jest zagrożony budynek. Okropnie, to jest nie do pomyślenia.
Kto odpowiada za remonty? Tu odpowiedź jest jednoznaczna. Właściciel budynku. Ale właściciele często skarżą się na brak pieniędzy i tu błędne koło się zamyka.
Zaniedbywanie obowiązków, które ustawa nakłada na właścicieli lub zarządców, jest zjawiskiem niestety w Polsce bardzo częstym.
I dlatego bardzo często ludzie zmuszeni są do mieszkania właśnie w takich warunkach. Stare, zniszczone domy, kamienice to już niestety stały fragment krajobrazu większości polskich miast. A takich budynków wciąż przybywa, bo wciąż brakuje pieniędzy na remonty. Tym samym wzrasta też ryzyko wypadków, choćby takich jak ten dzisiejszy w Łodzi. Michał Adamczyk, Wiadomości.
Sąd apelacyjny utrzymał karę 9 lat więzienia dla Bogusława Baksika, byłego szefa ARTBI, który wyłudził z polskiego systemu bankowego 420 milionów złotych. A to oznacza, że Baksik będzie musiał wrócić do więzienia. Obrońca Bogusława Baksika zapowiada jednak kasację do Sądu Najwyższego, bo nadal uważa, że jego klientowi nie zapewniono prawa do obrony. Sąd apelacyjny był dzisiaj odmiennego zdania.
Apelację wniósł i prokurator, i obrońca. Prokurator domagał się wyższej kary 14 lat więzienia.
Ja przede wszystkim chciałem bardzo przeprosić.
Obrońca uważał, że naruszone zostało prawo do obrony. Pod koniec procesu Baksik bronił się sam.
Jeżeli oskarżony nie ma wykształcenia prawniczego, ma wykształcenie średnie, to choćby jego współczynnik inteligencji był bardzo wysoki, to nie będzie w stanie w mówieniu końcowym zrekapitulować w sposób dla siebie korzystny wszystkich elementów stanu faktycznego sprawy.
Sąd apelacyjny, a wcześniej okręgowy, nie miał wątpliwości, że prawo do obrony nie zostało naruszone i nic nie stało na przeszkodzie, by Bogusław Baksik bronił się sam.
Ta obrona trwa tylko wtedy, jeżeli jednocześnie skazany, no bo dotyczy to wyroku łącznego, jest pozbawiony wolności.
Bogusław Baksik w październiku 2000 roku, kiedy sam wygłaszał mowę końcową,
Skoro nie ma trupa, nie ma i morderstwa.
w areszcie już nie przebywał.
Przepraszam, chcę przejść.
Po wpłaceniu kaucji wyszedł na wolność, ale takie argumenty nie przemawiają do obrońcy.
Sąd w żadnym zdaniu mnie nie przekonał.
Dlatego zamierza złożyć kasację do Sądu Najwyższego.
Dziękuję, zamykam rozprawę.
Teraz Bogusław Baksik będzie musiał odbyć zasądzoną mu karę.
Procedury generalnie są wszystkim znane. Ja się od takich procedur również nie będę uchylał, jeżeli wobec mnie będą stosowane.
Do odbycia połowy zasądzonej kary, a dopiero wtedy może ubiegać się o przedterminowe warunkowe zwolnienie, Bogusławowi Baksikowi brakuje 1,5 miesiąca.
Do widzenia Państwu.
Ale choć już dziś były szef Artbi mógłby trafić za kratki, orzeczenie sądu jest prawomocne, z braku wolnych miejsc tak szybko tam się nie znajdzie. W każdej chwili powinien się jednak spodziewać wezwania do aresztu, w którym już spędził 4 lata i 3,5 miesiąca.
Sejmowa Komisja Regulaminowa rekomenduje posłom uchylenie immunitetu poselskiego liderowi Samoobrony Andrzejowi Lepperowi. Zagłosowało 8 członków komisji, przeciw było 3 z Samoobrony i Ligi Polskich Rodzin. Andrzej Lepper mówi, że cieszy się z decyzji komisji, bo dzięki temu wyjaśnione zostaną wszystkie jego oskarżenia pod adresem polityków SLD i Platformy Obywatelskiej.
W towarzystwie najbliższych współpracowników Andrzej Lepper szedł na posiedzenie komisji. Był pewny, co postanowią.
Działają niezgodnie z prawem.
Zdaniem Andrzeja Leppera wniosek o uchylenie immunitetu mogą zgłaszać tylko ci, którzy zostali przez niego oskarżeni o branie łapówek. Podobne zdanie ma Liga Polskich Rodzin. Ale prokurator generalny, która osobiście stawiła się na posiedzenie komisji, uważa, że prawo zezwala jej na wniosek o zbawienie immunitetu.
Jest przepis pozwalający prokuratorowi objąć ściganiem również przestępstwo ścigane z oskarżenia prywatnego. Tu prokurator z takiej możliwości korzystał.
Zaraz po tym, gdy lider Samoobrony Andrzej Lepper oskarżył 5 polityków SLD i Platformy Obywatelskiej o branie łapówek, prokuratura wszczęła śledztwo. Nie potwierdziło zarzutów, więc prokurator generalny wystąpiła do Sejmu o zgodę na pociągnięcie go do odpowiedzialności karnej.
Jest 7 zarzutów, 6 dotyczy zniesławienia, jedno znieważenia. Jeżeli chodzi o ten ostatni zarzut, chodzi o znieważenie pana ministra spraw zagranicznych Włodzimierza Cimoszewicza. Jest to przestępstwo ścigane z urzędu.
Tak jak przewidywał Andrzej Lepper, komisja poparła wniosek prokuratury.
To jest po prostu sąd kapturowy, który ma się odbyć nade mną, ale ja powiem, że z pełną satysfakcją przyjmuję to.
Komisja uznała też, że wyjaśnienia wymagają nie tylko pomówienia Leppera pod adresem polityków, ale też jego oskarżenia dotyczące np. sposobu prywatyzacji państwowych przedsiębiorstw.
My nie jesteśmy prokuraturą, a Sejm nie jest sądem. My nie sądzimy pana Leppera. My postanowiliśmy, że te sprawy powinny być wyjaśnione do końca.
Takie stanowisko komisji bardzo satysfakcjonuje lidera Samoobrony.
Żeby w końcu Polacy wiedzieli, kto jaki zakład za ile sprzedał, a ile on był wart. To jest warte było to nawet tego, żebym miał pójść na 2 lata do więzienia.
Zdaniem prokuratury natychmiast po decyzji Sejmu liderowi Samoobrony zostaną postawione zarzuty. Z arytmetyki sejmowej wynika jednoznacznie, Andrzej Lepper zostanie pozbawiony immunitetu poselskiego. Za będą głosowały kluby koalicji rządowej, a także opozycja, Platforma Obywatelska i PiS. Bronić Andrzeja Leppera będzie jego macierzysty klub Samoobrona, a także Liga Polskich Rodzin. Głosowanie najprawdopodobniej w najbliższy piątek. Katarzyna Kolenda-Zaleska, Wiadomości.
Jutro mijają dokładnie 4 miesiące od wyborów parlamentarnych. Przez ten czas poparcie dla ugrupowań, które zdobyły mandaty poselskie, zmieniło się. W niektórych przypadkach nieznacznie, a w innych całkiem wyraźnie. Oto jak ilustrują to sondaże przeprowadzone ostatnio przez CBOS i PBS.
CBOS w swoim sondażu SLD i Unię Pracy potraktował rozdzielnie. Nie zmienia to faktu, że na czele stawki jest SLD. Samodzielnie mógłby liczyć na 36% poparcie. Dalej ex aequo Platforma Obywatelska i Prawo i Sprawiedliwość z szansą zdobycia głosów co dziesiątego wyborcy. Za nimi także ex aequo PSL i Samoobrona z poparciem 7%. Punkt mniej ma Liga Polskich Rodzin, Unia Pracy 3% i gdyby startowała teraz samodzielnie w wyborach, nie weszłaby do Sejmu. Trochę inaczej wygląda sondaż PBS-u przeprowadzony na zlecenie Rzeczpospolitej. Tu SLD i Unia Pracy łącznie mogą liczyć na 44% poparcie. Platforma Obywatelska na 14%. Trzeci wynik zanotowała Liga Polskich Rodzin 10%. Samoobrona 9%, punkt mniej ma Prawo i Sprawiedliwość. Ludowcy, tak jak w sondażu CBOS-u, mogą liczyć na 7% poparcia.
Stan pogotowia w Indiach po porannym zamachu na amerykański ośrodek kultury w Kalkucie. Nieznani sprawcy zabili 4 żołnierzy strzegących budynku, 20 osób ranili. Wśród ofiar nie ma Amerykanów. Władze w Delhi nie wykluczają, że za zamachem stoją islamiści powiązani z pakistańskimi służbami specjalnymi.
O świcie przed amerykańskim ośrodkiem kultury w Kalkucie pojawiło się czterech mężczyzn na motorach. Z broni automatycznej ostrzelali żołnierzy dokonujących zmiany warty. Uciekli, zanim nadjechała policja. Tak naprawdę nie wiadomo, kim byli. Do zamachu przyznało się kilka różnych ugrupowań. Atak nastąpił zaledwie 6 tygodni po zamachu na indyjski parlament, po którym omal nie doszło do wybuchu wojny między Indiami i Pakistanem. Indie są przekonane, że zamachów dokonują wspierani przez Pakistan islamiści dążący do oderwania od Indii spornego Kaszmiru. Wszystko wskazuje na to, że Farhan, który przyznał się do zorganizowania zamachu, jest blisko związany z niektórymi pakistańskimi agencjami i ugrupowaniami walczącymi w Kaszmirze. Pakistańskie władze są oburzone.
These are totally baseless charges.
To całkowicie nieuzasadnione oskarżenie.
As you know, Pakistan has condemned terrorism in all its forms.
Pakistan potępia terroryzm we wszystkich formach.
Do zamachu doszło podczas wizyty w Indiach szefa FBI, który przyjechał na rozmowy o walce z terroryzmem. Wszystkie amerykańskie placówki są pod wzmocnioną ochroną.
Jedna z najpopularniejszych rosyjskich stacji telewizyjnych, TV6, została zamknięta i w nocy przestała nadawać swój program. Miejsce stacji uważanej w Moskwie za jedyną niezależną od Kremla zajął kanał sportowy.
Pierwsi pracownicy, którzy przyszli dziś rano do pracy, dowiedzieli się, że stacja nie tylko nie działa, ale że już nie istnieje. Elektryczność i telefony wyłączone zostały w TV6 jeszcze w nocy. Stało się tak na polecenie Ministerstwa Prasy, które otrzymało pisemne żądanie w tej sprawie z rąk specjalnych komorników sądowych. Stacja TV6 w poważnej części należy do Borysa Bierezowskiego, oligarchy finansowego od dłuższego czasu skłóconego z Kremlem i przebywającego za granicą. Od blisko roku stacja nadawała programy opracowywane głównie przez dziennikarzy z innej, też niepokornej niegdyś stacji NTW. Przeszli oni z NTW do TV6, kiedy ich stację przejął słynny Gazprom. Oficjalnie za długi. Długi stały się także pretekstem zamknięcia V6, chociaż w minionym roku stacja ta zaczęła przynosić zyski. Mimo iż od wyroku nie ma odwołania, zespół TV6 nie poddaje się. Od dziś radiowe wersje jego programów informacyjnych emituje radiostacja Echo Moskwy.
Spokojnego treningu z dala od mediów i kibiców. Tego najbardziej po niedzielnych emocjach w Zakopanem potrzebują teraz polscy skoczkowie z Adamem Małyszem na czele. Takim miejscem ma być dla nich austriackie miasteczko Ramsau i tam właśnie dziś rano wyjechała nasza ekipa na ostatnie przygotowania przed igrzyskami w Salt Lake City.
Do Austrii pojechali wszyscy zawodnicy, których trener Apoloniusz Tajner powołał do kadry olimpijskiej, a zatem oprócz Adama Małysza także Robert Mateja, Wojciech Skupień, Tomasz Pochwała, Łukasz Kruczek i Tomisław Tajner. Trener nie przypadkiem zdecydował się ostatnie przedolimpijskie treningi przeprowadzić właśnie w Ramsau. Jego zdaniem panują tam zawsze idealne warunki pogodowe. Jest też drugi powód wyjazdu do Austrii.
Zainteresowanie skokami ciągle jeszcze wzrasta i w związku z tym tu w Polsce trenując na przykład w Zakopanem w okresie ferii, no bylibyśmy obciążeni, myślę, że nadmiernym zainteresowaniem, które trochę przeszkadza, mimo pełnej życzliwości.
Trener mówił przed wyjazdem, że w tej chwili niewiele da się już zdziałać, by podnieść formę naszych skoczków. Trzeba natomiast zrobić wszystko, żeby ich dyspozycję zachować na obecnym, niezłym przecież poziomie. Adam Małysz natomiast twierdził dziś, że drobne błędy przy wyjściu z progu, jakie popełniał w ostatnim czasie, to już przeszłość. W Ramsau zamierza pracować głównie nad swoją techniką.
Na pewno muszę jeszcze popracować nad tą techniką i wyjścia z progu, żeby po prostu dojść do siebie i żeby się odbijać z powrotem tak, jak to robiłem na początku sezonu.
Jest na to szansa?
Na pewno.
Do olimpiady już niespełna 3 tygodnie. Teraz oprócz treningów naszym skoczkom potrzeba przede wszystkim spokoju. Pobyt w Ramsau gwarantuje im i jedno, i drugie.
Przypomnę jeszcze najważniejsze informacje dnia. Znowu zamach w centrum Jerozolimy. Palestyńczyk postrzelił kilkadziesiąt osób. Drugi dzień odwilży, coraz więcej podtopionych wsi i miasteczek, ale zagrożenia powodzią nie ma. Ponad 3 100 000 osób było w grudniu bez pracy. To najgorszy wynik od 1989 roku. Monitor wiadomości o 22:30, Panorama w dwójce jak zwykle o 21:00, a jutro o 19:30 spotka się z Państwem Kamil Durczok. Zapraszam, miłego wieczoru i do zobaczenia.